Siema, z tej strony Bladzio i...
Batrix.
Tak. Ogólnie to e, możecie się spytać, gdzie jest mój skin. A w ogóle to jest Rainbow Friends. Gdzie jest mój skin? Em, wyłaź stamtąd. Wyłaź stamtąd, bo jeszcze sam, za, sam zagrasz. E, mój skin się podział, ponieważ mam nowe konto. Wywaliło mi moje stare konto i teraz mam nowe konto. Które nazywa się Bladzio Official przez duże O.
No.
Możecie mnie dodawać do znajomych. Będzie mi miło.
Pa, jaki kam.
<laughs> No chodź tutaj. Idziemy grać. No to to jest Rainbow Friends, no idziemy grać.
Za szesnaście piętnaście sekund gra się rozpocznie.
Teraz będzie cięcie. <laughs> Dopiero jak będzie nuda.
Rozumiesz?
Jo, szybko.
Ojojo. To jest, ale fajna cutscenka.
Ale idziemy. A ty ją przedtem skipnąłeś.
Lecimy! Lecimy!
Ja jestem pierwszy. Dobra.
Kurde, co on tu tnie? Nie mogę. Przestań. Bijemy go.
Einstein, kurde, się znalazł. What in the world are you doing? Dance! Mm, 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 mm. I monster, you say. Every theme park has one.
Yes. Oh.
Dance.
Okej, okay, let's go. Czerwona farba tam była. Nie wchodź. Co jest? To jest ten, ten, ten zły.
Nie skipuj!
Oh my god. Oh my god. Green and blue.
Okej, mam nadzieję, że zrobiłem dobrze skina.
Blue green.
<laughs> Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem skina. To będzie zabawa.
Będzie fajnie.
Pójdę po innych. Dobra, speedrun! Szybko, chodź. Ze mną. Idziemy razem.
Jak wyglądają te lightning bulbs?
No, no tam ja z boku tu jest zdjęcie.
A, dobra.
Przecież...
Ale grzybole! Grzybole.
No grzybki po prostu szukamy.
Gaming room.
Dobra, chodź za mną.
Nieźle tutaj to było.
Albo nie, lepiej, lepiej się rozdzielmy, ale nie umierajmy.
Próbuję.
Wiesz, na, na razie to idę za tobą, jak widać. Teraz ty za mną.
No, tutaj mamy.
A teraz ja za tobą. Racers!
Idziemy jeździć na gokarda.
Tak! No wpuszczać mnie, czerwony gokart, to jest dla mnie.
Tutaj.
Aha, dobra, <laughs> nie może przeskoczyć. Ej, można!
Usiądź.
Jedziemy!
Brum, brumsz. No, ale żeś mnie, ale żeś mnie zrobił.
O! <laughs> Jedziemy! Jedziemy! No myślicie, po co są te kwadraty?
Jaka pro... Nie no.
<laughs>
Ty, o nie!
Gejowska droga!
Cicho. Jedź, nie. Dobra, ja wiem. Słaba ta droga.
Dobra, idziemy.
Ja cię nie...
Idziemy, idziemy. Już dość zabawy.
Czekaj na mnie.
Dość zabawy.
Light bulbs. Nie było żadnych light bulbsów.
Idziemy szukać. Tam jest! Niebieski ogólnie tam jest. Niebieski. Jego imię jest piękne.
Gdzie?
Tam był. Na respie, na respie był.
Gdzie jest, gdzie jest ten miniet?
Na niebie...
O, light bulb. Light bulb.
Czekaj, idziemy tutaj, bo świeci się. O, gdzieś tutaj jest zielony. Tu jest labirynt!
Ej, tutaj był bulbs.
Zdechłem.
Nie no, Bladzio.
Wyjdź, proszę.
Green mokra kaka tu jest.
Dla filmiku wyłącz. Wyjdź, zgiń, wejdź w niego. Dla filmiku! Bum, ale ziemię!
To było straszne.
Dobra.
<laughs>
Jesteśmy już w rundzie. I jedziemy. Tym razem nam się uda. Gdzie ty jesteś?
No.
Idź za mną.
Mam nadzieję, że nam się uda.
Uda się. Bulbs. Bulbs.
Ej.
Kto wymyślił tą nazwę? Bardziej chyba ogarniam, że to, to jest nawet po angielsku ten.
Grzyb.
No ale kto to wymyślał, kurde, tą nazwę?
Tym razem idziemy tu, bo...
Tam jest dziura! Ej, chodź za mną! Chodź za mną! Tędy już ja już szedłem. Tutaj. Będzie interesting. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie, gdzie to nas wywaliło.
To już zaraz zdechniesz. Ej, tutaj nie masz...
Też tak czuję.
Tutaj jest bulb. O, laser tam.
Ej, dobrze przewidziałeś. Po czym nagle takie cięcie, wiesz, do momentu, w którym zdechłem. Pierwsze wsadzę.
Brat już znalazł bulba. Chodź, tutaj są następne dwa.
Czekaj.
Ej, rozdzielamy się?
Nie. Z moim graniem to nie ma sensu. Gdzie?
Ej, bo ja poszedłem na,
Gdzie poszedłeś?
na sam koniec mapy. To jest przypadek.
Spytałeś mnie, spytałeś się mnie, czy ten, po czym poszedłeś sobie i tak.
Czego ja się niby ciebie pytałem?
Gdzie się mnie pytałeś, czy się rozdzielamy. Chyba mi...
Siema!
Chyba mi nie rozkazywałeś na moim filmie. To ja powinienem tobie rozkazywać.
O, tutaj jest figurka smal niebieskiego. Chodź tędy.
Czy jakiego znowu?
Mówię ci, zaraz znajdziemy takiego bulba. Mówiłem. No tutaj był bulb.
Okej.
Dobra, chodź.
Tam jest niebieski, ale on jest daleko. A jest po drugiej stronie tego Blue Castle.
O, ja tutaj idę po bulba. Następnego bulba.
Nie idź tam, tam są.
Bulb. Uwaga, niebieski.
Mówiłem. Dobra, ja tam wtedy wejdę. Ty go rozproszyłeś, teraz ja mam wolną drogę. Tutaj nic nie ma.
Ja znalazłem następnego bulba.
A w środku tego zamku nie było nic.
A dobra. Ja idę na laser, tak.
Ja jestem koło tego... Czy ta kulka może zabić?
Nie, dotykałem ją. Jest spokojna.
Dobra, jak ją za nią przejść? Nie chcę tam.
Nie da się.
Łe. A widziałem tam przez mapę, że są jakieś miejsca. Jakieś kolejki.
Dobra. Niebieski znów chciał mnie zjeść. Chowaj się.
Ja jestem w środku tego.
Mam bulba.
A mi nic nie zrobi. Ja mam trzy.
Za tobą jest bulb.
Wiem, wiem, ale...
Jak już dziewięć znalazłem. Następne bulby mam.
Dobra. Zabrałeś mi wszystkie bulby, kur. Idziemy do fioletowego.
Ja już jestem tam.
Mam nie wchodzić tutaj.
Jeszcze nie wchodź, nie wchodź. Nie, nie, nie.
Gdzie mam iść? Kiedy?
Jeszcze? Chodź, chodź, chodź. W moją stronę, chodź.
Nie wiem, która jest która strona.
E, po prawo, ale czekaj. Jesz, jeszcze nie.
Czekaj, bo niebieski tędy idzie. Niebieski tędy idzie.
To chodź. No to chodź szybko.
No ale w którą stronę?
W prawo.
Nie wiem, której to jest prawo.
Twoje prawo.
Nie wiem, które to jest prawo. <laughs>
Ja nie mogę.
Jeszcze nie! Teraz!
Aaaa!
Górkę!
Jest! Udało się!
Teraz szybko, szybko. Tutaj.
Te okrzyki są bardzo potrzebne.
No, też tak sądzę. Szybko! Brawo.
<laughs> Jestem mistrzem.
<laughs> No.
Wydaje mi się, że jestem najlepszy w tą grę.
Też tak sądzę. Lepszy ode mnie.
Jo. To wcale tak, że to dzięki tobie to teraz.
Bulb! Bulb! Mój!
Weźmy, odłóżmy już. Okej, słyszę to.
Władaj.
Jeszcze dwa!
Patrz. Dwa bulby.
No wyłaź stąd. No wyłaź stąd.
Ja sprawdzę, czy coś nie ma na laserowym tagu.
Wyłaź. Ale tam, by, tam jest esp. Tam się zespiliśmy.
Ale nie, jeden raz się tutaj zrespił. Ja poszukam w tych grzybach.
Znaczy to jest exit, więc tutaj się zespiliśmy.
Dobra, racja, chodź, idziemy.
Czekaj. W sumie?
No jestem, czekam, czekam.
Mały labirynt.
Gdzie nas nie było?
Na kolejka! Mówiłem. To jest kolejka.
W jakich kolegach? W tej dziurze chyba, a nie.
Za tą, za tą piłką. Za tą piłką, za tą piłką.
Ale za tą piłką nie możemy. No tutaj jest bulb!
Spróbujemy. Aha!
Nie! Pomocy!
Też se.
Szuk- Ej, szukam bulbów. Dobra, widziałem bulba.
Też se.
Widziałem bulba. Już mam.
Uuu! Ale lecimy.
Mam bulba.
O.
Co jest? Nie!
Zebrałeś go? Złaź stamtąd, zanim się odpali.
Gdzie jest laserowy tag? Dobra. Dobra, chodź do laserowego tagu.
To jest. Chyba. No ja już jestem. No, czekam, czekam.
Goni mnie.
Nie możesz zginąć w tym momencie.
Ja nie mogę?
No nie próbuj.
Dobra, speedrunuję tam do ciebie.
Szybko, jak wsadzisz te bulby, to się skończy. Po noc chyba powinna się skończyć.
I ostatnie bulby.
Wow.
Jest, plus dziesięć dostałem.
Plus pięćdziesiąt.
Ty patrz.
<laughs>
Co jest?
Hey, did any of you hear?
Wait. There was actually an Osiris, I mean, wow, you guys must be good at finding things. O, sas!
Musicie być dobrzy.
<laughs> Jestem łysy!
Jesteś łysy.
Is that blue? Oh no. Coming here was a mistake. We need to find a way out of here fast.
Przychodzenie tutaj było pomyłką. Musimy szybko znaleźć wyjście.
Maybe this can help us.
Może to pomoże nam się stąd wydostać.
Dobra. Szybko.
Okej. Czyli co?
Eee!
Co jest? Co to? Co to? Ja widziałem tylko jego stópki.
Też. Look, who decided to show up? I'm surprised he got over here with his stage fright.
Dziwię się, że wyzdrowiał ze swojej tremy. Co jest? Ty, weteran dwa jestem.
Ej, ty już tą grę przeszedłeś? Ty już grę tą przeszedłeś?
Nie. Nie, ja przeszedłem jedynkę.
Aha, dobra, jeszcze. Znowu, znowu. Znowu.
Co jest? Co jest? <laughs> Gdzie ty?
Aha, bo on będzie ze mną latać, póki nie znajdę bezpiecznego miejsca, by skoczyć. A nie znalazłem.
Ile ty znalazłeś?
Jest dużo. <laughs> Tymczasem mój.
Nie ta, no, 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 no.
No, no. Hey, did you hear?
Dostałem plus pięćdziesiąt kasy.
Dobra, skip, skipujemy.
To, tylko chciałem zobaczyć, jaki bogaty jestem.
Okej, skoro już, już tutaj jesteśmy.
Dobra, bierz to, bierz to, bierz to. Do domku od razu, bo ty tutaj...
Nie.
Ja nie wiem, jak przed nim się chować.
Chyba w tych miejscach. W tych miejscach, w których da się chować. Bardziej da się ten schylać. Ale on cię ogólnie nie zabija.
Aha.
On cię nie zabija. To jest akurat fajne.
Dobra, ja się w kiblu schowałem.
Ja się go boję.
A po prostu ty wylądowałeś w złym miejscu.
Jo, spadłem w złym miejscu.
A, dobra.
Klikasz spację i spadasz jego. Bo on cię podnosi wysoko do góry, no i lata z tobą. Jest Maria zielony.
Dobra, ja cię...
Ej, to był mój!
Ty.
To był mój! Ty gnoju!
O kurczę, co jest żółty?
Złap... Złapał cię?
Nie!
Okej, mam. Mam dwa. Złapał cię?
Idę do kibla. <laughs> Nie.
Gdzie on jest?
Dobra, niebieski i żółci mnie chcieli
Nie widziałem!
zjeść, a jestem w szafce.
Byłem tam! Byłem tam koło ciebie! Wlazłem do szafy. Jestem w zamku. Nie ma szans, że teraz wychodzę. Powiedz mi, gdzie on jest. Nie ma szans, że wyjdę bez tego.
On poszedł chyba... Nie wiem, gdzie on poszedł. Ja cię ślepy jestem, sorry.
On mnie złapie. A jak mnie złapie, to nie ma szans, że ja wyląduję dobrze.
Siema.
Gdzie jesteś? Widzę! Słyszałam go.
Nie!
Właź do tej budki.
Ty żółty to jest taki... Mm.
Ten żółty ma fajne stópki.
Ja się...
<laughs>
Ja go nie lubię. Nie no.
Chodź, Bartuś, założę ci pampersa.
<laughs> Śmieciu jeden. Idź sobie.
Nie wyciszam tego. Nie, nie, ja to wsadzam, ja to wsadzam.
Ty gnoju jeden. Ty. Pobiję cię później.
Ale piękny film.
Żyd.
Leciutko próbowałam wyjść i już mnie zauważyli.
Nie no. Usuwaj to.
<laughs>
Ja nie mogę. Nie no. Cicho tam. Co tu robi niebieski?
Zało... <laughs> Założę ci pampersek. Zauważył mnie. <laughs>
Ej, nie wychodź, nie wychodź stąd. Siedź tu w środku.
No, my tego nigdy nie przyjdziemy.
Ile masz karnistrów?
Dwa. A ty?
Ja mam już dziesięć.
<laughs>
Nie no.
Jeszcze trzy.
Pampersik.
On będzie ten drugi?
Ja nadal czekam na mojego pampersa.
<laughs> Ja to... Ej, w ogóle...
Nie B!
Ja, ja tak z przyzwyczajenia.
Ej, tutaj masz jeden! Tam na dole!
No mam... A tam na dole. Dobra. Mamy chyba już wszystkie. A nie.
Co? Nie. Nie.
Pampersa.
Nie.
Jeszcze jeden.
No. Jak sądzisz, gdzie on może być?
Zipline.
Tu jest blue, blue boy.
Chyba nas goni.
Nie, żółty mnie goni.
Słyszałem go.
Zielony.
Ja nie będę się bawić w uciekanie przed nim. Ja idę na zipline'a.
Schowałem się za dużym fotelem.
Możesz tak schować?
No, jeszcze, ale jeszcze w pudełko weszłem.
No. Znaczy pudełko w większości ciebie schowa.
O. Ile typów? Ile typów było? Nie, bo się gdy chyba się schowasz za rzeczą, to on też może się może nie znajdzie.
O.
Siema.
Mhm.
No musisz da się... O!
Tam są jakieś lizaki.
To się, da się, da się to ruszyć. Tą piłkę trzeba jakoś wepchnąć do środka, czy tam wypchnąć?
Uwaga, niebieski.
Niebieski alert. Tam jest!
Ży... Żyjesz?
Żyje.
O, już wyświetliło się.
Nareszcie. Sa- bez tego byśmy nie przeszedli tego.
Lecę. Boy, boy.
Ja się boję tego żółtego. Sra- sam się. Sam się.
No, on był tutaj? Ja.
Od teraz sprawdzamy to miejsce.
No mówiłem ci, niby taki, niby taki ten spawn, a nie jest, a coś tam jest.
Let's hope this work. Boom!
Co to?
Ładę!
Co jest?
<laughs>
Co to było? Co? O, plus siedemdziesiąt pięć coinów.
Gdzie on jest? Wow! Wow, how did I get up here?
I wow.
A, to, to, to żółty znaczy go tutaj podniósł.
Jakim cudem jestem tak wysoko?
To żółty znaczy. <laughs> Ja to już wiem. Alright, everybody, let's try this again. Shall we? My name is Pa- <laughs> Collect out of those rookies you just read an old, old man life. Ej, ja już tobie nie ufam, gnoju! Ja już tutaj tobie nie ufam! Ale this one there's a timer.
I mamy zegar, musimy szybko te kulki znaleźć.
Dobra, piłeczki. Małe piłeczki, lecimy.
No właśnie.
Jest moja, kam moja kamera. W perfekcyjnym momencie się kamera zgliczowała. Że leciałam do pokoju, do którego nie chciałam.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy ich. Ich słychać w ogóle. Nie, tylko jeden po kolei. Tam idź, tam jest jeden. Jeden po kolei tylko.
Chodź tu. Jest Maja, przestań mi się kamera gliczować!
Chwilę, kulka.
Słyszałam go już.
O nie, dwóch naraz, okej.
Dlatego tutaj dali tak wiele miejsc do, wiesz, schylania się. Ponieważ ten głupi... Żółty.
Works.
Dobra, skipujemy, bo już to widzieliśmy.
Mam nadzieję, że to zadziała. A no, ale to fajne było.
Widzieliśmy to.
Łe. Tutaj zdechliśmy. Tutaj nie ma, nie ma co przedłużać, Igor. Nie?
Ten konfident tutaj jest.
No.
Ci konfidenci tutaj są. Szybko.
Ej, za każdym razem, gdy się chowam w pudełku, to to mi wywala to.
Gdzie ja wyszedłem?
Ej, mi tą kulkę wywaliło.
E, niebieski! To jest żółty.
Czekaj, bo ja tutaj się chowam.
Chodź, kuleczko.
Mam tutaj żółtą kuleczkę i się chowam. Nie widzę. Widzę tylko pięć.
Ja pierdzie. Te małe kuleczki, które mamy szukać, co nie?
No.
Na górze jest ta wielka. Więc już chyba możemy się... Sp- Więc ja już myślę, co może się stać z tą dużą kuleczką.
No co?
Nie wiem. No ale na pewno coś z nią, ale ja nie wiem. To kompletnie nie wiem, mam mętlik.
Ja nie widziałem żadnej kuleczki. Aha, ta kuleczka, dobra.
Tak.
<laughs>
Ej, jak spadnąć?
Na spacji.
Ej.
Na spacji. Na trzy, dwa, jeden, stop.
Umarłem.
No to jak widać, nie udało nam się przejść Rainbow Friendsów w tym odcinku.
Co?
Nie udało nam się przejść w tym odcinku.
Dokładnie. Byliśmy za słabi, nie spodziewaliśmy się takiego zwrotu akcji, co było w jedynce.
Lecz następnym razem to przejdziemy. Pa!